Co to jest nowotwór? Nowotwór to nieprawidłowa tkanka powstająca z jednej chorej komórki organizmu. Rośnie ona w wyniku niekontrolowanych podziałów komórek, połączonych z jednoczesnym zaburzeniem różnicowania się powstających komórek. Organizm traci kontrolę nad procesem namnażania się komórek w wyniku mutacji różnych genów, które kodują białka pełniące istotną rolę w cyklu komórkowym. Geny takie nazywamy protoonkogenami i antyonkogenami. Część nowotworów rozwijających się u człowieka jest dziedziczna, stanowią one około 5-10% wszystkich chorób nowotworowych. Nowotwory rozwijają się tylko w takich tkankach, których komórki cechują się zdolnością do rozmnażania. Nie powstają zatem z dojrzałych neuronów, komórki nerwowe i kardiomiocytów, komórki mięśnia sercowego, ponieważ wymienione komórki utraciły już zdolność do namnażania się. Podział nowotworów. Nowotwory można podzielić na łagodne, niezłośliwe i złośliwe. Tę grupę często potocznie określa się mianem raków, choć z medycznego punktu widzenia nie jest to prawidłowe, zostanie to wyjaśnione później. Nowotwory łagodne występują znacznie częściej niż złośliwe. Swoją budową i wyglądem tworzących go komórek nowotwór może być mniej lub bardziej podobny do prawidłowej tkanki, z której się wywodzi. Nazywamy to zróżnicowaniem nowotworu. Można przyjąć, że im bardziej jest on podobny do tkanek prawidłowych, tym mniej jest złośliwy. Nowotwory łagodne cechują się bardzo dużym stopniem zróżnicowania. Rozwój nowotworów. W piśmiennictwie medycznym stosuje się też dwa terminy związane bezpośrednio z rozwojem nowotworu czy też przemianą, transformacją, zmiany niezłośliwej w nowotwór. Zmianą przednowotworową nazywamy taką zmianę, która wiąże się z większym ryzykiem rozwoju nowotworu złośliwego. Z takiej zmiany częściej rozwinie się nowotwór. Przykładem tego typu zmian są gruczolaki jelita grubego, potocznie nazywane polipami. Nie jest to do końca prawidłowe nazewnictwo, ponieważ nie każdy polip jest gruczolakiem, na podłożu których rozwija się rak jelita grubego. Stan przednowotworowy to choroba związana ze zwiększonym ryzykiem wystąpienia nowotworu złośliwego.
Chorzy, u których rozpoznano taką chorobę, powinni być poddani bacznej obserwacji lekarskiej i należy u nich wykonywać odpowiednie badania diagnostyczne, co umożliwia wczesne wykrycie zmian przednowotworowych lub już nowotworów i skuteczne leczenie. Przykład stanu przednowotworowego stanowi choroba zapalna jelita grubego o nazwie wrzodziejące zapalenie jelita grubego, colitis ulcerosa, w przebiegu której istnieje zwiększone ryzyko rozwoju raka jelita grubego. Nowotwory złośliwe. Nowotwory złośliwe można podzielić na kilka dużych grup, w zależności od tego, z jakiej tkanki pochodziła pierwsza komórka, która dała początek rozwojowi nowotworu. Nowotwory złośliwe pochodzenia nabłonkowego, a więc rozwijające się z komórek nabłonka, nazywa się rakami, carcinoma. Nowotwory wywodzące się z komórek mezenchymalnych to mięsaki, sarcoma, a nowotwory tkanki limfatycznej i układu krwiotwórczego to chłoniaki, lymfoma, i białaczki, leucemia. Istnieją jeszcze nowotwory wywodzące się z pierwotnej komórki płciowej. Zwykle rozwijają się one w gonadach, jądra i jajniki, i nazywamy je nowotworami germinalnymi. Ponadto osobną grupę stanowią nowotwory ośrodkowego układu nerwowego, mózgu i rdzenia kręgowego. Nowotwory złośliwe charakteryzują się występowaniem kilku cech, które decydują o tym, że zasługują one na nazwanie ich złośliwymi i określają biologiczne zachowanie opisywanych zmian. Dwie główne takie cechy to naciekanie okolicznych tkanek oraz zdolność do tworzenia przerzutów do węzłów chłonnych lub narządów odległych. Naciekanie wiąże się z niszczeniem tkanek otaczających nowotwór lub narząd, z którego się on wywodzi. Komórki nowotworu mają zdolność naciekania także naczyń krwionośnych i chłonnych. Dzięki temu, po dostaniu się do światła naczynia wraz z krwią lub chłonką, mogą rozsiewać się po całym ciele. Jeśli w innym, odległym miejscu komórki nowotworowe napotkają korzystne warunki do osiedlenia się i namnażania, pozostają tam i tworzą nowy guz nowotworowy nazywany przerzutem. Przerzuty powstające drogą naczyń chłonnych najpierw pojawiają się w najbliższych pierwotnemu nowotworowi węzłach chłonnych. W ten sposób rozsiewają się głównie raki. Natomiast przerzuty związane z rozsiewem drogą naczyń krwionośnych mogą powstać w każdym miejscu organizmu, najczęściej w płucach, wątrobie i kościach. Drogą naczyń krwionośnych rozprzestrzeniają się przede wszystkim mięsaki, Komórki nowotworowe mogą także wykorzystać do rozsiewu drogę płynu mózgowo-rdzeniowego, dotyczy to nowotworów centralnego układu nerwowego, bądź też rozsiewać się do jam ciała, NP, rak jajnika do jamy opłucnej lub otrzewnej, czemu zwykle towarzyszy pojawienie się w tych jamach płynu, na przykład wodobrzusze, czyli płyn w jamie brzusznej. Im większy nowotwór, tym więcej komórek się w nim dzieli, namnaża, i tym większe prawdopodobieństwo pojawienia się przerzutów. Dlatego tak ważne jest wykrywanie nowotworów złośliwych wtedy, gdy ich rozmiary nie są duże i możliwe jest skuteczne leczenie. Pozostałe cechy nowotworów złośliwych, które w każdym przypadku nowotworu mogą pojawić się w różnym zestawieniu, to zwykle szybki wzrost, brak torebki guza, odrastanie w miejscu pierwotnego występowania po niedokładnym usunięciu pierwszej zmiany, czyli wznowa miejscowa, cechy złośliwości dotyczące samych komórek, np. kształt i wygląd jądra komórkowego, duża zdolność tworzenia nowych, nieprawidłowych naczyń, czyli angiogenezy, duże zróżnicowanie wyglądu komórek nowotworowych. Obecnie dzięki postępowi medycyny i wykorzystywanym w tym celu badaniom diagnostycznym coraz więcej nowotworów złośliwych można wykryć na wczesnym etapie, co umożliwia wyleczenie chorych. W leczeniu chorych na nowotwory wykorzystuje się specjalne leki antynowotworowe, chemioterapia, napromienianie, radioterapia oraz leczenie chirurgiczne. Ostatnim osiągnięciem medycyny i jednocześnie dziedziną, której dotyczy wiele toczących się obecnie badań, jest TZW, leczenie celowane, czyli stosowanie leków skierowanych przeciwko konkretnym, zepsutym, nieprawidłowym cząsteczkom występującym w komórkach nowotworowych. Nowotwory łagodne dla porównania. Cechy nowotworów łagodnych to ostre odgraniczenie guza, brak naciekania okolicznych tkanek, nawet przy braku torebki guza, rozprężający typ wzrostu, zwykle obecność torebki zbudowanej z tkanki włóknistej, brak zdolności tworzenia przerzutów. Guzy tego typu rosną powoli przez wiele lat, stopniowo się powiększając. Jednak od wymienionych zasad istnieją wyjątki. Naczyniaki, które są łagodnymi guzami zbudowanymi z naczyń krwionośnych, nie są otoczone torebką i wciskają się nieregularnymi wypustkami pomiędzy komórki narządu, w którym rosną. Tempo wzrostu mięśniaków macicy, czyli łagodnych nowotworów zbudowanych z tkanki mięśniowej, są to najczęstsze nowotwory występujące u kobiet, jest zależne od działania hormonów. Dlatego mięśniaki mogą szybko powiększać się u kobiet w ciąży.
Część nowotworów łagodnych rośnie w postaci polipów, jest to tylko określenie kształtu danej zmiany, czyli uszypułowanego tworu o obłym obrysie, wystającego ponad powierzchnię danej płaszczyzny. W formie polipa może także rozwijać się nowotwór złośliwy lub zmiana związana ze stanem zapalnym. Polipy jelita grubego są zmianami znajdowanymi podczas badań endoskopowych, kolonoskopii lub rektoskopii, wykonywanych z różnych powodów. Usuwa się je podczas takiego badania i następnie wykonuje się badanie histopatologiczne, w celu określenia charakteru zmiany, łagodny lub złośliwy guz, i ustalenia dalszego postępowania leczniczego. Najczęściej pod pojęciem polipa jelita grubego rozumie się łagodne nowotwory błony śluzowej tego odcinka przewodu pokarmowego, czyli gruczolaki, polipy gruczolakowe. Jak wspomniano wyżej, są to zmiany przednowotworowe. Wiążą się one z ryzykiem rozwoju raka jelita grubego i dlatego należy je usuwać. Zabieg taki nazywamy polipektomią, zapobiegając w ten sposób zachorowaniu na nowotwór. Zagadnienie to zostało szczegółowo omówione w rozdziale dotyczącym raka jelita grubego. Oprócz przewodu pokarmowego zmiany polipowate można też spotkać w górnych drogach oddechowych, jama nosowa, zatoki, w jamie macicy oraz w drogach moczowych. Angiogeneza jest to proces tworzenia nowych, drobnych naczyń krwionośnych. Zjawisko takie występuje w rozwoju embrionalnym, kiedy rozwijają się poszczególne tkanki i narządy, ale także po urodzeniu. Tworzenie nowych naczyń jest związane z takimi zdarzeniami jak gojenie się ran, cykl miesięczny u kobiet, regeneracja błony śluzowej trzonu macicy, wzrost kości, ale także z rozwojem nowotworów. Wówczas nowo powstające naczynia zapewniają ukrwienie i odżywianie rosnącego guza. Nowotwory miejscowo złośliwe. Oprócz nowotworów łagodnych i złośliwych istnieją także zmiany, które określa się terminem nowotworów miejscowo złośliwych. Są to takie guzy, które wykazują część cech nowotworów złośliwych, przede wszystkim zdolność do naciekania i niszczenia otaczających tkanek i narządów, jednak nie tworzą one przerzutów lub wyglądają jak guz łagodny, ale mogą nawracać po usunięciu. Najczęściej występującym guzem tego typu jest nowotwór skóry nazywany rakiem podstawnokomórkowym.
Pomimo swojej nazwy, rak, nie ma on zdolności tworzenia przerzutów, choć niszczy tkanki, w obrębie których rośnie. Odrębnego omówienia wymaga zagadnienie nowotworu nabłonkowego, czyli raka na wstępnym etapie rozwoju. W odniesieniu do takiej zmiany stosuje się nazwę raka nienaciekającego, po łacinie in situ, czyli w miejscu swojego powstania. Słowo rak oznacza, że jest to już nowotwór złośliwy, jednak ponieważ nie przekroczył on jeszcze granic nabłonka, a więc nie nacieka i nie niszczy sąsiadujących z nim tkanek. Co za tym idzie, nie ma jeszcze możliwości tworzenia przerzutów. Jest to więc bardzo wczesny etap rozwoju raka, który wykryty w takim stadium jest całkowicie wyleczalny. W medycynie na określenie takiego stadium rozwoju raka używa się terminu neoplazja śródnabłonkowa lub dysplazja. Taka zmiana zbudowana jest z komórek, które wykazują wszystkie cechy złośliwości, zarówno pod względem wyglądu samych komórek, jak i budowy nabłonka. Jednak na tym etapie zmiana jest ona ograniczona do samego nabłonka, nie ma dostępu do podścieliska, jest od niego oddzielona błoną podstawną, nie nacieka otoczenia. Można ją usunąć z niewielkim marginesem zdrowych tkanek i w ten sposób zapobiec wystąpieniu raka naciekającego, a więc w pełni złośliwego nowotworu, który ma zdolność tworzenia przerzutów. Dysplazję w nabłonku można podzielić na zmiany małego stopnia, nie obejmują one pełnej grubości nabłonka, ryzyko rozwoju raka jest małe, i dużego stopnia, zmiany obejmują pełną grubość nabłonka, a ryzyko rozwoju raka w takim przypadku jest bardzo duże. W uproszczeniu można przyjąć, że gdyby udało się wykrywać wszystkie raki na etapie neoplazji śródnabłonkowej, możliwe byłoby wyleczenie wszystkich chorych na raka. Jednym z narządów, w których możliwe jest takie wczesne wykrywanie zmian nowotworowych i zapobieganie ich dalszemu rozwojowi, jest szyjka macicy. Badanie, które umożliwia wykrycie dysplazji w nabłonku wielowarstwowym płaskim pokrywającym tarczę części pochwowej szyjki macicy, jest cytologia ginekologiczna. Jest to prosta, tania, niebolesna procedura, polegająca na pobraniu wymazu specjalną szczoteczką z tarczy części pochwowej i kanału szyjki macicy, rycina 3. Proponuję klasyczny schemat budowy szyjki macicy plus może zdjęcie szczoteczki do cytologii i samego rozmazu.
Pamiętaj o regularnym wykonywaniu cytologii, ponieważ może ona uchronić się przed rozwojem zaawansowanego raka. W odniesieniu do szyjki macicy pojęcia dysplazja i neoplazja śródnabłonkowa zostały zastąpione terminologią wywodzącą się z języka angielskiego. Mówimy o zmianach typu CIN, angielski Cervical intraepithelial neoplasia, czyli neoplazja śródnabłonkowa szyjki macicy i skrót wywodzący się od pierwszych liter angielskiej nazwy, lub SIL, Squamous Intraepithelial Lesion, czyli zmiana śródnabłonkowa w obrębie nabłonka wielowarstwowego płaskiego i analogicznie utworzony skrót. Dodatkowo zmiany występujące w nabłonku szyjki macicy można stopniować, jak wspomniano wyżej, na takie, które wiążą się z dużym, mówimy wówczas o CIN 2 lub CIN 3, albo w przypadku badania cytologicznego o HSIL, litera H pochodzi od angielskiego słowa high i oznacza duże ryzyko rozwoju raka, albo z małym ryzykiem rozwoju raka. W tym przypadku używa się terminu CIN I lub w badaniu cytologicznym LSIL, analogicznie litera L oznacza angielskie słowo low i służy do określenia małego ryzyka rozwoju raka. Pojęcia dysplazji i neoplazji śródnabłonkowej używane są także w stosunku do zmian w obrębie nabłonka gruczołowego, na przykład w żołądku i jelicie grubym i stosuje się wówczas podobny podział na zmiany o małym i dużym stopniu dysplazji. I tak na przykład usunięty polip gruczolakowy jelita grubego może zawierać ogniska dysplazji dużego lub małego stopnia.